Dzień dobry, Jacek Suchanowski, Dariusz, czyli kanał medpub. Kłaniam się bardzo nisko, witamy jak zawsze w kolejnym odcinku, witamy naszych stałych bywalców, cieszymy się, że jesteście z nami, cieszymy się, że rośniemy w siłę. sześćdziesiąt tysięcy zaraz naprawdę idziemy jak burza. Witamy tych, którzy widzą mnie i Dariusza po raz pierwszy, ten kanał po raz pierwszy. Jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, przejrzyjcie nasz kanał. Jeżeli te filmiki będą dla Was pomocne, no to zapraszamy do subskrypcji, lecz to nie jest najważniejsze. Najważniejsze, żebyście wynieśli coś dla siebie i no, czerpali z tych naszych wypocin. Dzisiaj będziemy mówić o urazach mięśni. Powiemy sobie o takich bardzo prozaicznych rzeczach. No dzisiaj skupimy się na tym, ile my się goimy przy naderwaniu, naciągnięciu, ile to trwa. Zapraszamy. Urazy mięśniowe, naciągnięcia, naderwania, zerwania, wszystkie uszkodzenia mięśni, ile one się goją tak naprawdę? Gdzie jest ten taki, takie ramy czasowe, żeby też wiedzieć, ile cierpliwości trzeba mieć w naszym leczeniu. Nie zamydlając, nie nabijając tu YouTube'owych minut, nie zabierając Wam czasu, przejdziemy od razu do tematu, do mięsa naszego programu. Podepniemy sobie tylko pod te urazy mięśniowe zakwasy, no i od nich zaczniemy. Ile to się goi? To chyba każdy z nas miał zakwasy. Mi się wydaje. Jeżeli ktoś nie miał zakwasów, napiszcie w opisie. Jestem ciekawy, czy nie mieliście zakwasów, bo jesteście tak wyćwiczeni, nigdy nie przeciążyliście, no to kłaniam się, Dariusz również i winszujemy, że tak było, a może ktoś się w ogóle nie ruszał w swoim życiu, no to wtedy nie winszujemy, do roboty. No, ja miałem w swoim życiu zakwasy, Dariusz pewnie też, i to nie raz, nie dwa. Ile czasu? Do trzech dni, tak byśmy sobie powiedzieli, w zależności jaka partia ciała dla wszystkich, którzy ćwiczą nogi na siłowni, choć nie wiem, czy siłownie teraz zamknięte, czy otwarte, niektóre tak, niektóre nie. Ci, którzy ćwiczyli mocno nogi siłowo-kulturystycznie, pozdrowienia, no, utrzymują się dosyć długo. Do trzech dni byśmy powiedzieli, że te zakwasy nam się goją. Idąc dalej, uszkodzenia mięśniowe pierwszego stopnia, pierwszego stopnia tutaj czytamy naciągnięcia, drobne uszkodzenia, one gdzieś tam według danych no, od kilku dni do dwóch, trzech tygodni, tak byśmy sobie powiedzieli. Oczywiście, jeżeli mamy uszkodzenia drugiego stopnia, płynnie przechodząc, gdzie mamy już mały krwiaczek, małe uszkodzenia z jakimiś naderwaniami, no to może się już goić od tych dwóch, trzech tygodni, w zależności też w którym miejscu to jest, no nawet do dwóch, trzech miesięcy. No mówię, w zależności, to jest dosyć duża rama, rama czasowa, ale no mówię, ten uszkodzenia drugiego stopnia Może być w różnych miejscach, różne natężenie małych kwiatek. No i uszkodzenia tego trzeciego stopnia, gdzie mamy już uszkodzone większość naszych włókien mięśniowych, no tu się goimy do sześciu miesięcy, tak bym powiedział, nawet do sześciu miesięcy. Więc zobaczcie, że niektórzy pacjenci w gabinecie mówią: Boże, to bym wolał mieć złamaną kość, bo sześć osiem tygodni, w zależności też jak złamana, sześć osiem tygodni mam z głowy, a tu się bujam, bujam trzy cztery miesiące i dalej jeszcze gdzieś odczuwam ten problem, więc y, dlatego też o tym mówimy, że no, pewne uszkodzenia wymagają czasu, więc jeżeli macie jakieś uszkodzenie mięśniowe, tfu, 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 mamy nadzieję, że nie, ale jeżeli macie, to dobrze by było na początku określić, jaki to jest stopień tego, żeby wiedzieć mniej więcej, ile potrwa wasze leczenie. Na dzisiaj to wszystko, bardzo króciutki filmik wraz z Dariuszem, bardzo dziękujemy. Jak zawsze z naszej prawej strony, waszej lewej zostawiamy kolejne filmiki do przejrzenia z naszego kanału. Oczywiście jak w części głównej było, no też o tym powiedzieliśmy, ile to trwa, żebyście też wiedzieli, że cierpliwość i czas w rehabilitacji, w rekonwalescencji dochodzenia do zdrowia jest bardzo, bardzo istotny. Jak zawsze na naszym kanale powtarzamy, cierpliwość i systematyczność to takie dwie najważniejsze cechy, które my byśmy chcieli widzieć w naszych pacjentach i chciałbym, żebyście widzieli je też w sobie podczas tego, jak dochodzicie do zdrowia. Za dzisiaj bardzo dziękujemy, życzymy no, miłego tygodnia, miłego jeszcze weekendu, bo jest sobota. No i widzimy się za tydzień. Pozdrawiamy, dużo zdrowia.